Dzień dobry, witam Państwa. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i zapraszam na dzisiejszy program, podczas którego omówimy następujące tematy. Czyli Bank Kanady podniesie stopy procentowe, a stanie się to dziś o godzinie szesnastej polskiego czasu i co dalej? Czy to już koniec wzrostów na rynku euro-dolara? No i omówimy sobie sytuację na złotym, przez, analizując przez pryzmat troszeczkę, znaczy skupimy się na wykresach, ale omówimy sobie też kwestię inflacji, opublikowanego dziś indeksu P M I i, i przyszło tygodniowej decyzji Rady Polityki Pieniężnej. Więc takie tematy na dziś dla Państwa przygotowałem, ale generalnie to będą tematy stricte rynkowe i, i, i tematy związane z analizą wykresów. Tutaj przyjrzymy się czterem wykresom e, dokładniej. Jak starczy czasu, to zajrzymy jeszcze na, e, na nieco inne, na nieco inne, inne, inne rynki. Zaczynamy natomiast od, zaczynamy od pary U S D C A D. Tutaj zrobiło się dość ciekawie, bowiem od, no w zasadzie od dwóch dni para ta stała w takim wąskim przedziale, to jest wykres H jeden w wąskim przedziale między jeden dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem. Od dołu, od góry jeden dwadzieścia sześć osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj nawet opublikowane wczoraj takie dane o, o dynamice wzrostu gospodarczego w Kanadzie, dane o kanadyjskim P K B, dane rozczarowujące, nie zdołały, znaczy one wyrwały rynek z takiej wąskiej konsolidacji, ale nie zdołały doprowadzić do, do większej, większej zmiany. No tutaj też oczywiście jest pytanie o to, jaką formę ma ta konsolidacja, stabilizacja notowań, czy to jest faktycznie zaznaczony tutaj na żółto prostokąt i w tej chwili mielibyśmy z niego próbę wybicia dołem, przypominam wykres H jeden, czy też może taki kanał spadkowy, że ten główny trend spadkowy, główny trend na wykresie H jeden, oczywiście pamiętajmy o tym, wyhamował i, i, i w tej chwili mamy pewne próby realizacji zysków, pewne próby korekty, pewne próby podnoszenia się. Tutaj ta linia trendu spadkowego również została, została, została naruszona, aczkolwiek bez jakichś większych konsekwencji. Ta, ta próba generowania sygnału popytowego, sygnału kupna została zanegowana i to zanegowana dość mocno, bo jak, jak widzimy w tej chwili kurs U S D C A D przebija się przez wczorajsze, przez wczorajsze minima na poziomie jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć dokładnie. Co więcej, tutaj mamy zawracające M A C D, co, co też sugeruje dość wyraźnie, że ta próba przełamania tej linii była zwykłą pułapką. Więc to pytanie o charakter tej konsolidacji, czy, czy to jest taki typowy trend boczny, czy, czy też może kanał spadkowy jest dalej, dalej otwarte. Niemniej jednak to nie ma wątpliwości, że tym wydarzeniem numer jeden dzisiejszego dnia na Kanadyjczyku jest decyzja, decyzja Banku Kanady. Jak widzimy, rynek oczekuje podwyżki stóp procentowych o pięćdziesiąt punktów bazowych z jednego procenta, to mówimy o głównej stopie, do jeden jeden pięćdziesiąt. I teoretycznie pod to rynek już wcześniej powinien grać, tyle tylko, że ten scenariusz był, był już zdyskontowany. I fakt, że nie było takiej mocnej gry, też może sugerować, że w zasadzie rynek będzie czekał nie tyle na, same, na samą decyzję, ale to, co, co pojawi się przy, przy okazji tej, tej decyzji. Więc gdyby patrzeć na wykres H jeden, no to w tej chwili trzeba się liczyć z jeszcze próbą szarpnięcia przynajmniej w okolicy jeden dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć dziesięć. Tutaj ta przestrzeń nie jest duża. Natomiast teraz powstaje pytanie, czy to, co obserwujemy teraz, tak, bo jeżeli mamy zwykły trend boczny w zakresie zaznaczonym przez ten żółty prostokąt, no to mamy wybicie i, i próbę i, i, i sygnał do mocniejszego spadku, spadku o minimalnym zakresie tego, tego prostokąta. Jeżeli natomiast mamy ruch ograniczony w ramach tego zaznaczonego, to może zmienię kolor, żeby było lepiej widać, kanału spadkowego, no to dojście będzie do jeden dwadzieścia, dojście będzie do jeden dwadzieścia sześć, aczkolwiek bez większych konsekwencji. Więc to jest takie ważne pytanie. Tutaj nie sposób odpowiedzieć na nie, troszeczkę jest więcej jednak przesłanek do tego, że to jest wybicie z tej konsolidacji, chociażby zachowanie M A C D, który zawracając po tuż, no blisko poziomu równowagi, poziomu zera, jednak wygenerował sygnał sprzedaży. No i zerknijmy, zerknijmy, jak to wygląda na wykresie H cztery. No i tutaj już sytuacja jest troszeczkę bardziej, bardziej jasna, tak? Tutaj już widzimy, że te wzrosty na H cztery, te, te, te trzy, trzy świece, to było nic innego jak korekta tego, tego tąpnięcia obrazowanego przez długą spadkową świecę. No i teraz mamy kolejny, kolejny, kolejny epizod, więc więcej przemawia, więcej przemawia na korzyść strony, strony, strony podażowej. Aczkolwiek również tutaj nie ma do końca jasnej sytuacji, bo proszę zwrócić, dopiero co zostało wygenerowany pierwszy popytowy sygnał no, na naszym M A C D, więc tutaj też jest pewien znak zapytania, czy, czy rynek spadnie, spadnie, spadnie niżej. No i przejdźmy teraz już do wykresu, wykresu dziennego. No tutaj sytuacja jest dużo bardziej mm, taka oczywista. Tutaj widzimy, że w tej chwili, że, że w tej chwili, gdyby takim wynikiem zakończyła się sesja, no to mamy kolejną świecę o czerwonym, czyli spadkowym korpusie, już raz, dwa, trzy, cztery, czwartą, piątą. Świeca, świecą, świecę, która wyraźnie wybija się poniżej zaznaczonego tutaj przeze mnie teraz na szybko wsparcia tworzonego przez długą wzrostową świecę z końcówki z drugiej, z drugiej połowy kwietnia, więc tutaj wsparcia zostały, zostały w tej chwili przełamane i to, to otwiera drogę do dalszych spadków. No ale do, wy, do zakończenia budowy tej świecy zostało jeszcze kilka godzin, została jeszcze publikacja decyzji, no i komunikatu Banku Kanady, więc tutaj sprawa pozostaje, pozostaje otwarta. Ja przyjąłbym taki scenariusz, że i to wrócił do wykresu H jeden, że jeżeli na koniec dnia zostaną wybite nowe, nowe dołki i kurs, i kurs, no zostały wybite, ale na koniec dnia kurs nie wróci tutaj powyżej jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć, no to spadki pary U S D C A D są najbardziej prawdopodobnym scenariuszem. Powrót bowiem powyżej jeden dwadzieścia jeden, jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć oznaczał będzie nie tylko zanegowanie tego, tego wybicia, ale też będzie oznaczał zwrot, jeżeli rynek zawróci gdzieś na poziomie tego, tego wsparcia, więc będzie oznaczał zwrot i otwierał drogę no, nawet gdzieś w okolicy jeden dwadzieścia sześć pięćdziesiąt osiem, a przede wszystkim na wykresie dziennym będzie oznaczał świecę o co prawda spadkową, ale, ale z wyraźnym dolnym cieniem, już drugim takim wyraźnym dolnym cieniem i świecę, która powstanie na poziomie właśnie tej pokazywanej Państwu wcześniej długiej wzrostowej świecy z kwietnia. I to wszystko mogłoby, mogło, zwiększałoby szansę na to, że w najbliższych dniach pojawi się jakaś próba odreagowania w górę. A teraz zerknijmy może, jak wygląda para U S D C A D w takiej nieco dłuższej perspektywie. No i tutaj widzimy, i, i tutaj widzimy, że w zasadzie cały ruch, jaki ma miejsce od, no w zasadzie gdzieś od, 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 tym, od tego momentu, tak, czy, czyli, czyli od jedenastu, jedenastu miesięcy odbywa się w takim no, wzrostowym, wzrostowym, wzrostowym kanale, tak? Gdyby próbować gdzieś zamknąć ten, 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 to, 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 tę przestrzeń e, zmian e, dwoma liniami, no to w zasadzie tak by to najlepiej wyglądało. Stąd też z punktu widzenia takiego inwestora o nieco dłuższym horyzoncie czasowym, dopiero wyrównanie tych dołków kwietniowych z drugiej połowy kwietnia będzie dobrym momentem do zajęcia pozycji, pozycji długich, bo tutaj szanse na wybicie tychże, tychże dołków, wybicie dołem i jakieś mocniejsze spadki nie wydają się w tej chwili duże. Dużo bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest wykonanie zwrotu. Zwrotu nawet wyżej niż tutaj mają miejsce te, te minima z drugiej połowy kwietnia, czyli powyżej jeden dwadzieścia cztery pięćdziesiąt osiem, bo rynek musi sobie zdawać sprawę, jaki jest charakter wahań na parze U S D C A D i zacznie już wcześniej podbierać, podbierać długie pozycje, licząc na powtórzenie tego, tego, tego scenariusza. Więc ten zwrot mógłby nastąpić gdzieś w okolicach jeden dwadzieścia dwadzieścia pięć i w kolejnej, w perspektywie kolejnych no, trzech miesięcy, bo, bo tak mniej więcej to się ostatnio odbywało. Tak, tak, tak były określone ostatnie szczyty. Tu mamy trzy miesiące. Tutaj ten, ten szczyt nie był co prawda wyższy powyżej, powyżej tego grudniowego, ale jako lokalny szczyt funkcjonuje, miał miejsce, miał miejsce w marcu. Tu nastąpiło pewne zawężenie, bo ograniczyło się do dwóch miesięcy, ale mniej więcej można przyjąć, że ta dwu, no, dwu, trzymiesięczna, dwu, trzymiesięczna cykliczność na parze U S D C A D ma miejsce, co, co by oznaczało, że złapanie dołka na początku tego miesiąca, bo, bo tutaj chyba to osuwanie nie będzie trwało aż tak bardzo, bardzo długo, sugerowałoby, że gdzieś pod koniec wakacji rynek wróci w okolice jeden trzydzieści. Co taki powrót mogłoby wywołać? No to przede wszystkim pewnie polityka monetarna w Stanach Zjednoczonych i, i, i jakaś próba dyskontowania jeszcze mocniejszych podwyżek stóp procentowych, bo w tej chwili rynek zaczyna grać pod podwyżki, ale Banku Kanady pod gonienie, gonienie przez Bank Kanady i dyskontowanie bank, przez gonienie przez Bank Kanady Banku Amerykańskiej Rezerwy Federalnej i, i, i gonienie tego, tego rynku. No, tak wygląda para U S D, U S D C A D. Przypominam, godzina szesnasta. Decyzja w sprawie stóp procentowych. Istotne z punktu widzenia rynku będzie nie tyle sama decyzja, bo tutaj raczej niespodzianki nie będzie, ale to, co pojawi się przy okazji tej decyzji, jakie pojawią się sugestie. Z punktu widzenia analizy, analizy technicznej istotne będzie to, gdzie na koniec dnia będzie kurs U S D C A D. Jeżeli zamknie dzień poniżej jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć, wtedy presja na dalsze spadki w kierunku jeden dwadzieścia pięć będzie narastała. Gdyby rynkowi udało się wrócić i zamknięcie było powyżej jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć i, i ten poziom uznaję za ważny, no to tutaj pojawi się szansa na może nie na rynkowy zwrot, bo, bo, bo to byłoby zbyt taka optymistyczna wizja, ale pojawiłaby się szansa na jakieś odreagowanie tych, tych, tych ostatnich spadków, dwu, trzy, czterodniowe z, z potencjalnym zasięgiem troszeczkę może wyższym niż ten, ten, ten tutaj zaznaczony dołek, lokalny minimum sprzed miesiąca, czyli troszeczkę powyżej jeden dwadzieścia siedem, no umówmy się gdzieś między jeden dwadzieścia siedem a jeden dwadzieścia osiem. Tak prezentuje się sytuacja na parze U S D C A D.
Teraz zerknijmy, jak to wygląda, jak wygląda sytuacja na parze euro U S D, a za-, wygl-, zaczyna wyglądać bardzo ciekawie. Proszę zwrócić uwagę, że oto po serii wzrostów, kiedy rynek grał pod podwyżki stóp procentowych przez Europejski Bank Centralny, podwyżki niezdyskontowane, w sytuacji, kiedy podnoszenie stóp procentowych w Stanach było już w dużej mierze zdyskontowane, a dodatkowo gdzieś tam na horyzoncie pojawiło się takie przekonanie, że jeżeli z amerykańskiej gospodarki zaczną napływać gorsze dane, to, to, to Fed być może ściągnie tą nogę, nogę z gazu i, i docelowo podniesie stopy procentowe do, do niższych, do niższych poziomów. Notowania, wzrosty euro U S D zatrzymały się w takim dość istotnym w takim dość istotnym, na, na takim dość istotnym poziomie, a w zasadzie to już poniżej, bo oto na między jeden, jeden zero siedem sześćdziesiąt siedem a jeden, jeden zero osiem zero trzy gdzieś mamy nagromadzenie trzech ważnych oporów. Z jednej strony jest to, i to jest najmniejszy, najmniej znaczące, naj, najmniej znacząca bariera, pięćdziesięcioprocentowe zniesienie FIBO tego, tej, tej, tej fali kwietniowo-majowych, no do połowy maja spadków. Z drugiej strony mamy już ważne opory, czyli marcowy dołek i linia łącząca lokalne maksima z lutego i tutaj właśnie z końca, z końca marca. Więc to nagromadzenie tutaj barier podażowych jest istotne i, i kurs się zatrzymał. Co ciekawe, kurs się zatrzymał po tym, jak tutaj wcześniej przełamał pierwsze trzydzieści, pierwsze zniesienie FIBO, czyli trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent. Mówię pierwsze, bo dwadzieścia trzy i sześć nie traktuję jako bariery podażowej, jeżeli mówimy o, o zniesieniach spadków, czy, czy popytowej, jeżeli mówimy o zniesienia, zniesienia wzrostu. Więc przełamał, przełamał to, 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 ten, ten opór, ruszając mocno do góry. Wcześniej przełamał lokalne, lokalny opór na jeden zero sześć czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści dwa. No i tutaj się zatrzyma w tym takim pierwszym poziomie docelowym, co może troszeczkę przypominać tę sytuację, jaka miała miejsce tutaj, tutaj w marcu, z tą oczywiście różnicą, że zasięg poszczególnych dwóch korekt, bo wciąż ten, ten ruch do góry trzeba chyba jeszcze traktować jako, jako, jako korektę. E, oczywiście ten zasięg tych dwóch korekt był inny, no bo i, i formuła tych, tych korekt była inna. Tu był w zasadzie taki dość jednostajny ruch do góry, tutaj taki ruch, ruch, ruch szarpany i z nieudaną próbą wybicia właśnie dokładnie tutaj trzydziestego marca, gdy wydawało się, że euro, euro-dolar po przełamaniu dołka z dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego stycznia i, i po wybiciu powyżej tych lokalnych maksimów ruszy mocniej do góry, nastąpiła kontra i, i, i mocne, mocne spadki. W tej chwili, w tej chwili jeszcze sytuacja strony kupujących nie jest e, finalnie przesądzona. Dopóki kurs pozostaje e, na tych poziomach wyższych, tutaj powyżej jeden zero siedem, jest szansa na to, że, że ta bariera zostanie przełamana, chociaż nawet zakładając, że do tego dojdzie, no to wcześniej raczej no, byłoby dobrze, tak, i, i byłby to, byłoby to logiczne, gdyby euro-dolar cofnął się do jeden zero sześć czterdzieści dwa, czyli w okolice tego wsparcia, żeby no, niejako nabrać rozpędu i, i siły do zaatakowania tychże, tychże oporów. Zejście poniżej jeden zero sześć dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, a w zasadzie takiej strefy jeden zero sześć dwadzieścia dziewięć i, i, i tutaj tego lokalnego maksimum z piątego maja, czyli jeden zero sześć czterdzieści dwa, otwierałoby ruch, drogę w okolice jeden zero pięć. Przy czym z punktu widzenia takiego dłuższego terminu to też wcale nie musiałoby oznaczać, że wracamy do trendu spadkowego i za chwilę niedawne minima zostaną przełamane, a euro-dolar ruszy w kierunku parytetu, tak? Raczej oznaczałoby jeszcze zapowiedź jeszcze jednej próby ataku, natomiast już bez powodzenia na przełamanie, przełamanie dołków i nowe, nowe, no, nowe minima. Więc o, o co teraz toczy się gra? No teraz toczy się gra e, głównie o to, e, jak mocne będzie, e, jak mocne będzie cofnięcie z obecnych oporów, czy to będzie tylko, czy to będą okolice jeden zero siedem, no tak umownie, tak jeden zero siedem, czy, czy, czy też może okolice jeden, jeden, jeden zero pięć. W obu przypadkach dalej zakładałbym, że jeszcze czeka nas jedna fala, fala, fala wzrostów, czyli dopuszczam taki scenariusz, że te bariery podażowe, o których mówiłem, zostaną przełamane i, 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 i kurs euro-dolara sięgnie aż tej wielomiesięcznej linii trendu spadkowego, która w tej chwili tworzy opór w okolicach jeden jedenaście dziesięć, a, a gdzieś za miesiąc, kiedy jej test mógłby miał, mieć miejsce, będzie już poniżej poziomu jeden jeden dziesięć. Wciąż zakładam, że taki scenariusz może być, może być grany i, i, i widzę no, stosunkowo małe chyba jednak szanse na to, że kurs euro-dolara w tej chwili będzie zmierzał w kierunku parytetu. Proszę zwrócić tutaj uwagę na sytuację na wykresie, na wykresie dziennym, gdzie ta bariera na wykresie miesięcznym, gdzie ta bariera tworzona przez lokalne, lokalne maksima z dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące siedemnastego roku została obroniona i, i to tak dość spektakularnie, bo ta majowa świeca na, na, na wykresie euro-dolara no wygląda ładnie. To jest świeca o największym korpusie w dotychczasowym trendzie, trendzie spadkowym i, i to nie może być tylko wypadek przy pracy po, i, i po jakimś tam ogarnięciu się rynku, po ogarnięciu się podaży, rynek zacznie dalej, dalej, dalej spadać. Więc jeżeli chodzi o euro-dolara, możemy z całą pewnością powiedzieć, że trend spadkowy w tym momencie się wyczerpał. Pytanie tylko, czy przypadkiem jeszcze rynek nie spróbuje wykonać jednego ruchu, jednego ataku właśnie tutaj na okolice jeden zero jeden, jeden zero trzy pięćdziesiąt. Czasu zostało nam już mało, więc szybki rzut oka na, na złotego, szybki, bo, bo tutaj nie, nie, niewiele już zdążymy sobie powiedzieć o, o, o polskim złotym. Widzimy, że od dwóch, trzech dni na, na złotym ma miejsce realizacja zysku z jego wcześniejszego, z jego wcześniejszego umocnienia. Jeżeli chodzi o parę z dolarem, no to w zasadzie, w zasadzie celem dla takiego ruchu są okolice cztery trzydzieści trzy siedemdziesiąt, to jest ta, ta strefa oporu między cztery trzydzieści trzy siedemdziesiąt a cztery, dokładnie to będzie cztery trzydzieści pięć siedemdziesiąt, czyli całe, całe dwie figury i, i po wykonaniu takiego ruchu powrotnego euro, para dolar złoty mogłaby spadać jeszcze niżej. Oczywiście ten, ten ruch do góry, podobnie jak późniejszy spadek, powinien korelować z zachowaniem euro, euro-dolara. W tej chwili to ten, ten czynnik jest najważniejszy dla, dla złotego. Jeżeli chodzi o parę euro-P L N, no to tutaj Obserwujemy próbę powrotu powyżej strefy cztery sześćdziesiąt. Akurat tutaj, jeżeli chodzi o euro P L N, nie widzę większych przesłanek ani do mocniejszego spadku, ani do mocniejszego wzrostu, więc być może jakiś rodzaj kilkutygodniowej konsolidacji wokół cztery sześćdziesiąt to jest ten scenariusz najbardziej prawdopodobny dla euro P L N. A skoro jesteśmy przy złotym, a została nam minuta czasu, no to trzeba sobie powiedzieć, że w tej chwili rynek widzi dane, z jednej strony widzi dane o inflacji, wzrost inflacji do trzynaście i dziewięć, pewnie w przyszłym miesiącu gdzieś tam podbije ona do piętnastu procent. Z drugiej strony widzi między innymi opublikowane dziś dane na temat, opublikowany dziś indeks P M I dla przemysłu, który w maju dość niespodziewanie tąpnął do czterdziestu ośmiu i pół punkta, czyli poniżej granicy pięćdziesięciu punktów. Dane mocno rozczarowały. Oczywiście nie ma to przełożenia na zachowanie rynku, natomiast może to mieć wpływ na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. W tej chwili wydaje się, że rynek zakłada, że stopy procentowe w Polsce zostaną podniesione w przyszłym tygodniu o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Wydaje mi się jednak, że Rada stanie się ostrożna właśnie przez te pierwsze jaskółki sugerujące spowolnienie, no, idące spowolnienie polskiej, polskiej gospodarki, co jak pewnie zakłada część członków Rady również obniży nam inflację. Stąd też będzie ruch o pięćdziesiąt punktów bazowych i to moim zdaniem y, będzie w tej chwili ograniczać jakieś, jakieś wyraźniejsze umocnienie, umocnienie złotego do koszyka walut. Mówię o koszyku walut, bo indywidualnie, tak jak, jak, jak tutaj wspominałem wcześniej, w przypadku pary dolar-złoty, tutaj ten, ten ruch spadkowy może być jeszcze znaczący, bo, bo to będzie wynikało z korelacji z parą euro, euro-U S D. I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowałem. Pozostaje takie podziękowanie za, za uwagę. Ja się z Państwem żegnam, wybieram się na, na dłuższy urlop, więc spotkamy się za dwa tygodnie. Dziękuję Państwu za uwagę i do widzenia.